Tudo que eu sei hoje é pelo futebol.
Wszystko, co wiem, pochodzi z piłki.
E as coisas mais importantes que eu aprendi foram no futebol.
Najważniejszych rzeczy nauczyłem się dzięki piłce. Historia Viniego różni się od historii innych graczy. To, z czym się mierzył, czyni go silniejszym. Bodaj najlepszy piłkarz świata. Numer jeden. Trzeba na niego uważać. Jeśli dasz mu miejsce, to cię zniszczy. Na boisku zachwycający, poza nim radosny. Największa nadzieja brazylijskiej piłki.
Tenho como exemplo o Cristiano Ronaldo, o LeBron James.
Idę za przykładem Cristiano Ronaldo i LeBrona Jamesa.
Faço de tudo para jogar o máximo possível.
Robię wszystko, żeby grać jak najlepiej. Powiedziałeś, że nie jesteś dość dobry, żeby z nimi grać. Kontuzje to najgorsza rzecz na świecie. Chodzi o przygotowanie organizmu do wysiłku. Siedziałeś. Na boisku daję upust gniewowi.
Não me pagam para ser bonzinho, me pagam para entrar lá e fazer os gols.
Nie płacą mi za bycie miłym, tylko za strzelanie. Rasistowskie okrzyki kibiców Walencji wymierzone w Viniciusa.
Não tô lá pra dar um abraço no meu filho.
Nie mogłam uściskać synka.
Aí depois começou as imagens dele, sabe?
Widziałam, jak płacze. Nie chce pan rozmawiać o piłce? Nie.
Esse, para mim, é o principal diferencial do Vinícius.
To go dla mnie wyróżnia. Kibice Walencji wygwizdują Viniciusa.
Sob maior pressão é onde ele mais brilha.
Najpiękniej lśni pod największą presją. Wsparcie dla Viniciusa wyraża hashtag Baila Vini Junior. Nigdy nie widziałem takiego szaleństwa na meczu. Dotarcie do tego punktu wydawało się niemożliwością.
Parecia impossível chegar até aqui.
Mój skarb.
O que a gente pode fazer a não ser brigar da forma que o Vini tá brigando?
Vini musi toczyć tę walkę. Nie przestanę tańczyć.